Kate to film w reżyserii Cedrica Nicolasa Troyana z Mary Elizabeth Winstead i Woodym Harrelsonem w rolach głównych. Film jest dostępny na Netflixie. Asasynka zostaje otruta i ma niecałą dobę, by zemścić się na winnych. Ta recenzja będzie mega krótka, bo to, co teraz powiem, zasadniczo wyczerpuje temat i zamyka mi jakąkolwiek drogę do dalszych, szerszych rozważań i dywagacji. Mianowicie film jest ultra nudny i niesamowicie przewidywalny. Powiedzenie czegoś takiego w filmie akcji, no to jest chyba zasadniczo najgorsza z możliwych recenzji. No ale tak jest, Kate to jest naprawdę absolutnie mega nudny film. Znając opis tego filmu i obejrzawszy pierwsze pięć minut, wiedziałam dokładnie, co się stanie, kto, jak, z kim, dlaczego i o co chodzi. No i film tak się właśnie skończył, jak to sobie wymyśliłam w pierwszych pięciu minutach. Okej, film jest kolorowy i momentami wizualnie bardzo przyjemny. W końcu za scenerię robi tutaj tętniące kolorami i życiem nocne Tokio. Winstead i partnerująca jej przez kawał filmu Miku Patricia Martineau są solidnymi postaciami, choć niestety Winstead do poziomu Johna Wicka brakuje bardzo, bardzo dużo, no ale to w sumie nie jej wina, dostała scenariusz taki, jaki dostała. W filmie podoba mi się też to, że większość muzyki, którą w niej usłyszymy, to jest muzyka diegetyczna, czyli należąca do rzeczywistości ekranowej. Jeszcze innymi słowy, to jest po prostu muzyka, którą słyszą bohaterowie w danym filmie. A to, że to jest dość konkretna rąbanka japońskojęzyczna, no to trudno się było spodziewać, żeby to było coś innego. Ze złych rzeczy, oprócz tego, że film jest po prostu nudny, no to postać Woody'ego Harrelsona jest na maksa przewidywalna, nieciekawa i taka absolutnie meh. No i umówmy się, że koncept Kate jako taki nie jest jakiś wywrotowy i ciekawy, bo po pierwsze to jest John Wick, czyli krwawo, krwawo i dużo. I tutaj montaż czasami nam obiecuje, że coś będzie widać, jest takie przydługawe ujęcie, już się cieszymy. No a tutaj nagle wpada nam sieczka montażowa i ciach, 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 nic nie widać, a fajnie by było, jakby było widać, na pewno by to zaplusowało w tym filmie. Bo choreografia zapowiada się na ciekawą, a koniec końców no to jest taki bajzel, z którego niewiele cokolwiek widać, a szkoda. No a odgapiony koncept numer dwa, no to Kate jest zbudowana na tym samym pomyśle, co Adrenalina z Jasonem Stathamem. Tylko tamten film był szalony, zabawny, głupi, nieco obrzydliwy, niesmaczny i przerysowany. A ten jest nudny. To jest trochę tak, jakby ktoś wziął film Adrenalina, wrzucił go do pralki, wyprał go w za wysokiej temperaturze, no i to się nam skurczyło do takich tycich rozmiarów film Kate. No wynudziłam się okropnie na Kate i ostatnie piętnaście minut oglądałam nie dość na przyspieszeniu, to jeszcze co jakiś czas zerkałam w telefon. Także kulminacja tego filmu nie zrobiła na mnie żadnego wrażenia. Ja wiem, że filmy o asasynach, i o zemście, no to mają swoją określoną formułę, ale po raz trzeci przywoływany przeze mnie dziś John Wick udowodnił nam dobitnie, że w temacie revenge i kina akcji można pokazać coś nowego. A nawet jeśli nie do końca nowego, no to chociaż w tak ciekawy sposób, że chce się to oglądać, a nie składać pranie, o czym to myślałam, oglądając film Kate. W ogóle mam wrażenie, że Netflix jakoś nieporadnie próbuje kombinować co rusz z japońskimi klimatami i wychodzi mu to bardzo miernie, bo obejrzałam Kate, obejrzałam ostatnio Outsidera z Jaredem Leto i też się na tym filmie okropnie wynudziłam. A przecież kultura Japonii, czy ta tradycyjna, czy ta popkulturowa, czy ta bardziej nazwijmy to jakuzowa, jest szalenie złożona i niesamowicie ciekawa. A tu bang bang, zróbmy film w Tokio, bo przynajmniej to jakoś podniesie walor wizualny całości i będzie fajnie, bo ludzie będą mówić ichni, kawaii. Także Kate dostaje ode mnie ocenę cztery na dziesięć i darujcie sobie po prostu ten film. Lepiej jak już siadacie do Netflixa, to obejrzyjcie sobie coś, co znacie i jest naprawdę dobre, czyli obejrzyjcie sobie jakieś Batmany Nolana albo Władcę Pierścieni. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzania mojej strony na Facebooku, żeby być na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No to co? Do zobaczenia następnym razem.